Hejka, z tej strony Dzikikot, witam was w kolejnym odcinku z modyfikacji LSPDFR na moim kanale.
Dispatch calling unit 123.
Oczywiście zapraszam na mojego Discorda, Twitcha, link w opisie i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz suba.
We have traffic alert for kidnapping.
Dobra, lecimy, moi drodzy, dzisiaj Highway Patrol, czyli San Andreas Highway Patrol dokładnie, czyli patrol autostradowy. Moi drodzy, mamy dzisiaj takie autko, nieoznakowany, chyba to jest Crown Victoria, nie jestem pewien, więc nie będę się wypowiadał w sprawach samochodowych. Wiem, że nie jest to najlepsza fura do pościgów, ale dobra, moi drodzy. A więc staniemy sobie tutaj tak ładnie, o. Nie, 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 się zdradzimy, moi drodzy. Zgasimy światło, no i będziemy czekać, aż ktoś coś porobi. Może nie zauważał nas w krzakach, widzicie. No i moi drodzy, już mamy pierwszą osobę. No widać po tym, bo ma taki tuningowany samochód. Się wyłączę, bo i tak wiem, który to auto. Dobra. Przepraszam. LSPD, dziękuję. Jedzie pan na pobocze. Dobra, centrala, sprawdźcie mi rejestrację 06B SF444 Rainer.
Suspect's license plate 06 Boy Sam Frank 444, a traffic violation.
Fred Romar, situation. Okej, ubezpieczenie. Dziękuję bardzo.
Proceed with caution.
Dzień dobry, poproszę wszystkie dokumenty. Dziękuję, nie dała mi pani tego, ale domyślam się czego. A, to pan, przepraszam. Przepraszam. Z tej strony to dziwnie wyglądało. Jeszcze szybko, alkomacik. Dziękuję, Boże. I cyk! Nie, żartowałem. <laughs> Nie ten przycisk. Agresywnie. Ale moi drodzy, ja dopiero wróciłem po krótkiej przerwie na służbie, negatyw. I widzisz. I Michael White się troszkę zdenerwował, ale to nieważne. Ciężkie życie rodzinne, to już nie będziemy wchodzić w szczegóły. Dobra, wejdziemy sobie na komputerek. Michael White, login, hasło wam nie podam, haha. Fredo, ma pozwolenie na broń, grubo. Był dwa razy aresztowany. Aha, gang, okej, i to jest dwa razy to samo. Ciekawostka. Vehicle. Is experience, dobra. Okej.
Create Situation, Rainer to jest na pewno sedan na 100%. I teraz szukamy, to było to w Vehicle Documentation. Tak, to było Vehicle Experience. Dobra. Add. OK. Finish. Tyle. Dobra. Dobra, moi drodzy. <clears throat> Jeszcze zobaczmy to też. Okej. No i dobra, moi drodzy, wysiadamy. To tyle, co panu mogę zrobić. Oczywiście dostanie pan mandat w wysokości 200 dolarów. Może pan zapłacić oczywiście na poczcie, przez internet lub na komisariacie. No dobra, dziękuję bardzo. Do widzenia. No i dobra, moi drodzy. Czemu on się mi zaznaczył? Dobra, nieważne, nie wiem, poczekam, aż będziemy mogli ruszyć, żeby nie utrudniać ruchu. Dobra, jedziemy. Idziemy, też sobie sprawdzimy
User entered your channel.
kolejną osobę. Moi drodzy, przepraszam chwilkę, bo jestem na TeamSpeaku, muszę to wyciszyć na chwilę.
User left your channel.
Dobra, moi drodzy, jesteśmy już. Szybko to załatwiłem i lecimy dalej. A ja bym sprawdził sobie tego kamperka, bo wiecie, niby patrol autostradowy, ale nie, to nie jest wyzwanie dla nas. Ale jednak kampera 22LKKK48, poproszę, sprawdźcie.
Target license plate 2 2 Lincoln King King 4 8 8 no 1099.
Dziękuję. Kara Morgan, 0 flags, no okej, czysto. Powiem wam, że jakbym zobaczył takie auto na ulicy, jest takie porysowane mi dali, o Jezu, dobrze. Nie zwróciłem uwagi. A później będę ja się tłumaczył, czemu zarysowałem auto, widzicie? Patrzcie, jak odbieracie auto na służbie. Patrzcie, czy dostaliście czyściutkie, piękne, nowiutkie.
We've got suspects are fleeing the crime. An attempted kidnapping on Union Road.
Nie centrala, nie dziękuję. Sprawdzimy sobie. Nie jest wyzwanie dla Highway Patrol. Jakieś tam porwanie. Tym się niech
Suspect's license plate 6 6 Boy Mary Mary 9 3 1.
SWAT zajmie, albo nie wiem, zwykła policja. Też nie jest zarejestrowany. Dobra, policja, proszę zjechać.
A traffic violation. Proceed with caution.
Jedź. Dokładnie, proszę ładnie zjechać. A możesz jeszcze zjechać. Jeszcze proszę zjechać.
No, byłoby super, jakbyś jeszcze troszeczkę zjechał. No może o. Dobrze, doskonale. Dobra, wysiądziemy sobie. Dzień dobry. Zna pan powód kontroli, Michael White? Highway Patrol San Andreas? Nie zna pan. No dobrze, to proszę wszystkie dokumenty.
Kiplum.
Proszę pana, powód kontroli już tłumaczę.
Appreciate it.
No nie, że nie ma pan tego zarejestrowanego auta i nie ma pan ubezpieczenia. Rozumiem dlaczego. Nie ma pan dokumentów. Dobrze. Wszystko będzie.
Thanks.
Jeśli nie ma dokumentów i ubezpieczenia. Chłopco rozwalił system. 091. Dragshop.
Appreciate it.
I w tym momencie negatyw. No ale dobrze, proszę pana. Jest pan aresztowany. Proszę opuścić pojazd.
Whatever. Wait up!
Weźmiemy pana. Poproszę tu za mną. Proszę tu za mną, grzecznie. Nie, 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 proszę. Ładnie. Dobra, tutaj przodem do radiowozu proszę. I proszę pana, no. Jest pan aresztowany, niestety.
You ain't never getting out of prison!
Przykro mi bardzo, no ale bycie pod wpływem alkoholu i prowadzenie to nie jest zbyt dobry pomysł. Oczywiście pana przeszukał. Jak chłop poleciał, na pewno przekroczył. Ale dobra. Ja pierdzielę, moi drodzy, jeszcze takie ładne zioła tutaj. No proszę, proszę pana. Nie, proszę pana, proszę pana. Ja tu wezmę pana. Ja osobiście pana zawiozę. Ja osobiście, proszę pana, zawiozę pana na komendę najbliższą. Proszę wsiąść, dziękuję bardzo. Centrala, poproszę, nie. Centrala, poproszę najbliższy tow truck jakiś dostępny. Dokładnie. Sułtan, o właśnie to jest Sułtan, panie lubię. Lepszy był stuningowany. Ale no wiecie, ja tylko to pracuję. Nie żeby coś. Dobra, zabrali go. Ja wsiadam do radiowozu szybko. Tak. Dobra, staniemy sobie jeszcze bardziej z boku. No i proszę pana tam. Co pan mi powie z tyłu w tym momencie?
Situation. Broken transfer display. Okej, spoko. No to dostanie pan jeszcze. I to nie wiem, czy będzie pan zadowolony z tego powodu. Arrest, report. Tak. Drugs to była kokaina. I... Co tu jest? No i damy to chyba, bo to chyba było to, nie pamiętam dokładnie. Dobra, to jeśli chodzi o to tyle. Oczywiście Traffic Warriors, nie, nie Warriors, Traffic Crimes. No tyle chyba mu wpiszemy. A, że jeszcze był pod wpływem alkoholu, to tylko mu wpiszemy. Driving, to nie tu. Okej, property, to chyba property, nie pamiętam dokładnie. Property drugs, może druga. Też nie proszejszy. No, nie. No dobra, ale to już tam go to wystarczy na razie. Większy raport zdam jak 5 razy był w ogóle już zatrzymana, to ciekawe. No dobra, moi drodzy, więc jedziemy dalej. Odwieziemy go na najbliższą komendę. Myślę, że... No nie będziemy włączać sygnałów dźwiękowych, tylko świetlne. Także zobaczymy, gdzie jest najbliższa komenda. A, tutaj w Paleto Bay, no dobra. <clears throat> No i widzicie, patrol spokojny, bo nie ma strzelanin. Ale ludzie, i tak jest pełno roboty, jeśli chodzi, bo wypisanie wszystkich dokumentów, mówię, większość to dopiero w biurze, po służbie. No i moi drodzy, tak jak obiecałem, niedługo wgram pojazdy. Wiem, że już miało się teraz pojawić, ale wgrałem jeden pojazd, sheriff, jakiś tam, blackout, czy coś tam, ale... bo to była ta podmianka, wgrałem wszystko dobrze, ale nie działało, po prostu muszę znaleźć jakieś takie, które zadziałają w sposób poprawny. Dobra, dojeżdżamy już na miejsce.
Citizens reporting a suspicious vehicle in Paleto Bay.
Źle zaparkowane auto? Nie no, centrala, proszę was. Ja w ogóle tu nie powinienem być w tym miejscu. Ale dobra, no.
1099.
Odwieziemy go z tyłu. <clears throat> Dobra, proszę go zabrać. Ktoś go tam zabierze, dziękuję. Do widzenia.
I ruszamy, moi drodzy, na dalszy patrol. Oczywiście jesteśmy dostępni na wezwanie? Tak, jesteśmy, dobrze. Wejdziemy sobie tutaj, mamy zielone akurat. Żółte, ale zdążymy. Dobra, i sprawdzam, moi drodzy. Jedno auto sprawdzę i każde jest naprawdę, tylko ten kamper chyba nie był. A tak jakie auto nie sprawdzę, to coś ma na siebie, że tak powiem. Pod skórą. Chyba nie. A, okej, bo to radiowóz policyjny. Dobra, ja chciałem sprawdzić radiowóz policyjny. Ja wyprzedzę ten radiowóz, mimo że nie wolno. Zielone, superancko. Kurczak, fabryka kurczaków. Znaczy nie. Fabryka kurczaków? Nie. Nie. No mięso już kurczaków, no. Wszystko jedno. Dobra, no i mamy, moi drodzy, osoba niezdecydowana. Sprawdzimy. No dostanie tylko ostrzeżenie za to najwyżej. Ale jednak. Proszę go sprawdzić. Lanster 43YBU904.
Suspect's license plate 4 3 Young Boy Union 904 no 1099.
BU9. Team Kaufman, okej. Jedna sytuacja slash no. No dobra, to... Dobra, zatrzymam go, moi drodzy. Nie ma co. Ja pierdzielę. Proszę zjechać na pobocze. Czemu pan zatrzymał się w miejscu? Masakra z tymi ludźmi, no nie umieją się zatrzymywać. Dobra, niech ci będzie, jeszcze stój tutaj, ja ci dam tylko ostrzeżenie i do widzenia. Proszę pana, poproszę wszystkie dokumenty.
Kifflom. Thanks.
Jeszcze sprawdzimy sobie alkomecikiem oczywiście.
Appreciate it.
Okej, jeszcze tutaj drug swab. I zaraz go sprawdzimy w bazie, jeśli nic na niego nie będzie.
Thanks.
Negatyw, dziękuję. To go puścimy wolno. A moi drodzy, właśnie, no nie, jak to oglądacie, to już pewnie będzie po, ale zapraszam, bo też na live'ach będzie się pojawiała nowa, może nie nowa, ale u mnie nowa, nie na kanale, tylko na Twitchu, na live oczywiście, link w opisie. Nowa gierka, a dokładnie City Skylines, czyli taki budowanie miasta. Na razie będziemy się bawić w to bez ograniczeń, a później będziemy starali się już wszystko, że mamy jakiś limit pieniędzy, prawda? Okej, to wszystko zgadza się. Sprawdźmy, w ogóle co my możemy mu dać coś na ten temat, że na przykład, nie wiem, nie umie jeździć debil.
Dobra, nie będziemy nic mu dawać, odpuścimy mu. Niech ma, dobry dzień jest dzisiaj. To mu odpuścimy, moi drodzy. Dobra, proszę pana. Dostaje pan tylko ostrzeżenie oczywiście. Do widzenia.
All right, off you go.
Proszę następnym razem nie zajeżdżać drogi. Dobra. Dobra, my sobie tutaj wjedziemy. Są dwie białe kropki, zaraz zobaczę, o co chodzi. Widzę, że coś tam. Uuu, moi drodzy. Mamy chyba wyścig.
This ain't happening.
Do wszystkich jednostek. Potrzebne wsparcie.
I need backup!
Lokalna jednostka poproszę.
Great Ocean Highway.
Mamy pościg.
Citizens reporting a possible on Great Ocean Highway.
Nie ma też czasu.
Units respond code 3.
Przywalił mocno. Okej. Zatrzymać się. Dobra, mamy pościg.
We have vehicles racing on Great Ocean
Needing backup!
Za którym jechać, moi drodzy?
Highway.
Jadę za tamtym, jadę za tamtym. Dobra, nie, bo tam go mają patrol jakiś. A tego nikt nie ma. Dobra, jedziemy za tamtym, moi drodzy. On się jedzie tutaj, zobaczymy, którędy wyjedzie. Dobra, moi, tam go gonią. Potrzebne wsparcie jest, jakieś lokalne jednostki, mamy
I need some damn backup, man!
Backup needed on Great Ocean Highway.
pościg. Ten trochę potrzebujesz zgody na spitowanie. Dobra, zgoda jest. Cel się nadal nie chce zatrzymać, pomimo spitowania. Cel jeździ bardzo nieostrożnie. Przechodzę do przebijania opon. O, pomóżcie, zatrzymajcie. A, stoją, jak debile, no.
No, no fucking way!
Przebita jedna. Przebita druga, moi drodzy. Wysiadaj, wysiadaj, łapy, łapy!
Stop whatever the hell you're doing!
Dobra, kładź się, jesteś aresztowana.
Police, let's see some hands up!
Okej, jeden uciekł. Jeden uciekł, ale drugą osobę mamy. Mam nadzieję, że na komendzie zacznie z nami współpracować i powie, z kim się ścigał, może wie więcej informacji. Zabierz ją. Centrala, ja ją przekazuję drugiemu patrolowi, oni ją zabiorą. Dobra. Jeszcze szybko tow truck, moi drodzy. Tow truck. Dokładnie tow truck, poproszę. Tow truck już tam jedzie. A my ruszamy dalej. Dobra, myślę, że zrobimy sobie, moi drodzy, ostatnią kontrolę na dzień dzisiejszy i to będzie na tyle. W ogóle już wbiliśmy sobie szybę, ale dobra. Dobra, zabrali sedana, dziękuję bardzo. Ojojojojojoj. Moi drodzy. Ja sobie bym tu zajechał. Włączymy sobie syreny, bo tu jest, co to jest w ogóle? Jest tam, okej, zajdziemy sobie tutaj, bo czuję, że tu może być niebezpiecznie. Co tu się w ogóle dzieje? O. Dobra, moi drodzy, jest spokojnie, więc... Była taka podejrzana miejscówka. O, jakieś kojoty, moi drodzy. Albo nie, w sumie nie będę wysiadał, to jest głupi pomysł. Dobra, nie, nie, nie. Żeby jej nie przejechać. Jezu! Przepraszam, ale jest pan zatrzymany. <laughs> No niestety, moi drodzy, to jak oni się zatrzymują, to jest masakra. No jedź, jedź, jedź. Dobra. Okej, moi drodzy, sytuacja kryzysowa. Dobra, ja weźmie, poproszę o jego dokumenty. Dzień dobry, poproszę wszystkie dokumenty. Dziękuję bardzo. Co druga? Co to jest ta druga osoba? Ta druga osoba nie potrzebuje karetki. Proszę pana, mam pytanie o tą drugą osobę. Czy on, z nią wszystko ok? No bo tak nie za bardzo widzę.
Negatyw, dobra. Potrzebujemy wsparcia, moi drodzy. Sprawdzimy sobie. Request backup. Local patrol. Code to request. Dokładnie, potrzebne wsparcie. Wszystko ok. Pets. Driver, dobra. Delta Select One, ok. Ale właśnie tą drugą osobę sprawdzimy, Bob Martin. Nie ma łączy, pozwolenie na broń. Situation. Okej. Dobra, wszystko jasne. Czekamy na wsparcie w takim razie. Aż przyjedzie i my, moi drodzy, będziemy podejmować dalsze działania. Tak, proszę z przodu, z przodu. Dobra, mamy wsparcie. Na razie sobie, moi drodzy, stop traffic zrobimy. I request korony. Okay, dobra. Proszę pana, proszę jak najszybciej opuścić pojazd. Stać grzecznie. My jeszcze wysiedzimy tą osobę. Dobra. Dobra, i potrzebujemy jak najszybciej karetki. Centrala potrzebuje jak najszybciej karetki. Mamy osobę nieprzytomną lub nieżywą.
Ambulance required in Mount Chiliad.
Dobra. Dobra, wsparcie już pojechało, okej. No na razie to jest pan mocno zatrzymany, więc proszę podnieść ręce do góry, albo nie. Ale zrobimy to w ten sposób.
Who cares?
Karetka jedzie na miejsce.
Fucking crazy!
Proszę, proszę, łapy do góry. Łapy do góry.
LSPD! Freeze!
Kładź się na ziemię, jesteś aresztowany. Dobra, przeszukamy go sobie na środku drogi.
Hopefully time is on our side.
Majsel.
It's not looking good!
Okej. Okej, dobra. No weźmiemy pana. Proszę tutaj. Zobaczymy, jeśli uda się go aresztować, to... Ale i tak zostanie pan raczej aresztowany, więc... Myślę, że i tak już wezmę transport po pana.
Assistance required in
I poproszę od razu tow trucka.
Man, this is gonna give me nightmares.
Nie udało się niestety. Dobra. Wzywam koronera jak najszybciej.
What's he even show up?
<clears throat> Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Ja jeszcze tutaj już ogarnę sytuację. Dziękuję bardzo za oglądanie i do następnego. Hejka!